Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret pierwszego dnia października 2023 roku. Dzisiejszy portret rozłożyłam na kartach talii The Cosmic Tarot, tarot kosmiczny, i pokazuje on nam oczywiście piękne kosmiczne energie. Jako że jesteśmy częścią kosmosu, to nie powinniśmy się od takich energii odżegnywać. I towarzyszą nam również dwie karty rozpoznania wewnętrznego, karta przebaczenie i karta złamane serce. Dlatego myślę, że nie od rzeczy będzie tutaj powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest kontynuacją tematów, które pokazały się w dniu wczorajszym. Tym bardziej, że powtarzają się dwie karty z poprzedniego rozkładu. Karta siły i karta gwiazdy. Karta siły, która, tak jak wczoraj mówiłam, mówi o naszej cielesności, o potrzebach naszego ciała, o naszych żądzach, ale też o tym, że warto się z nimi zaprzyjaźnić, warto im się dobrze przyjrzeć, nie warto iść w to wszystko, co oferuje nam wszechobecny marketing. Tutaj to koło fortuny przy magu to są, no, mag to jest sprzedawca, to jest handlarz. Mag pokazuje najstarszy zawód świata. Od zarania dziejów ludzie usiłowali sobie coś sprzedać, czy chcieli coś kupić, no a im ładniej to było opakowane, tym lepiej się biznes kręcił. Więc te karty moim skromnym zdaniem pokazują, że nie tyle nam potrzebne kolejne zakupy, jakieś atrakcyjne rzeczy, które możemy kupić za pieniądze, bo przecież karta koła fortuny to też jest karta finansowa, ale że najbardziej potrzebna jest nam miłość i nieważne jak bardzo odżegnujemy się od tych uczuć, bo ktoś nam kiedyś złamał serce, to jest ten moment, kiedy warto przebaczyć. A każde przebaczenie zaczyna się od siebie. Przyjrzyjmy się dobrze tej karcie. Jest to jedna z absolutnie genialnych kart Chucka Spezzano. Karta, która mnie zawsze zachwyca. To przebaczenie, którego dokonujemy, w stosunku do siebie przed lustrem i dopiero kiedy ten akt się dokona, dopiero wtedy jesteśmy w stanie przebaczyć całemu światu, nabrać nadziei na to, że będzie lepiej, wyjść z tych ciemności, zobaczyć tą gwiazdę, która pokazuje nam drogę i oczywiście ruszyć do przodu, ruszyć z miejsca po swój sukces w uczuciach, bo mówimy zawsze o sukcesie zawodowym, mówimy zawsze o sukcesie finansowym, to będzie na pewno ważne, ale tutaj te karty pokazują no chociażby właśnie sukces towarzyski i będzie nam ta karta gwiazdy towarzyszyła przez cały miesiąc, tak jak i karta koła fortuny. Ten trójkąt mówi o klimacie miesiąca. No więc właśnie, ponieważ kartą roku jest karta Rydwanu, która mówi o sukcesie, która mówi o ruszeniu w drogę, która mówi o tym, żeby właśnie własną drogą podążać, a nie cudzymi ścieżkami, która mówi, że ważne jest, żeby okiełznać różne energie, które nam w duszy grają, bo dopiero wtedy możemy ruszyć do przodu. A tu jeszcze mamy kolejną kartę w tym miesiącu oznaczającą ruch, kartę Koło Fortuny. To Koło Fortuny jest niezwykle piękne. Kojarzy mi się z kalejdoskopem, który pamiętam z dzieciństwa, takie przeskakujące szkiełka, które tworzyły niewyobrażalnie piękne wzory. No i właśnie, <clears throat> karta Koła Fortuny mówi o tym, że będzie się zmieniać, bo wraz z każdym obrotem tego kalejdoskopu wyobrażonego zmienia się obrazek, który nam ten kalejdoskop pokazuje, ale niezależnie od tego, co ten kalejdoskop pokaże, jak się obróci, czy obrazek, który nam pokaże, nas zachwyci, czy wręcz przeciwnie, warto w tym miesiącu mieć nadzieję, że wszystkie sprawy mocno ruszą do przodu. <clears throat> No, obie te karty oznaczają ruch, a ta wręcz oznacza to, że tutaj szybko będzie się działo, że nadejdą na pewno jakieś zmiany, być może zmiany, na które czekamy już od dawna. O tym mówi karta gwiazdy. No a pierwszy tutaj października jest idealny do tego, żeby dokonać wglądu. Proszę popatrzeć, jak piękna jest ta karta maga, jak niezwykła.
Jaki tutaj nacisk położony jest na to, żeby patrzeć poprzez to trzecie oko, czyli patrzeć poprzez mądrość swojej duszy, poprzez to zjednoczenie z kosmosem, z tym wszystkim, co nas otacza, żeby nie czuć się w tych kartach, nie czuć się takim wyrwanym z kontekstu, tylko właśnie, żeby poczuć tą jedność, którą przedstawia karta kochanków, to połączenie przeciwieństw, ale też nie tylko w akcie seksualnym, ale też ta karta oznacza dobrą współpracę. Mag z kolei to jest właśnie, też mówi o zrównoważeniu też tych różnych energii, no a ten dzień jest potrzebny po to, żeby poczuć własne ciało, żeby poczuć jego potrzeby, żeby odsłonić przed sobą to wszystko, co stało nam na drodze do szczęścia. Mamy w tym dniu wystarczająco dużo siły, mamy w tym dniu wystarczająco dużo nadziei i miłości własnej po to, by uleczyć swoje bądź czyjeś złamane serce. Czasami jedno dobre zdanie powiedziane komuś może zadziałać jak balsam na ranę, jeżeli tylko ten, do kogo się zwracamy, jest gotów przyjąć te dobre słowa. Karta Złamane Serce mówi o odrzuceniu, o braku gotowości, by coś zaakceptować, o emocjonalnej wściekłości i wywieraniu presji. A więc ona nie musi dotyczyć tylko i wyłącznie tutaj tematów relacyjnych, chociaż jest pokazane jako relacja, przepraszam, nie musi dotyczyć relacji miłosnych, bo tak, owszem, dotyczy relacji, ale nie tylko i wyłącznie relacji miłosnych. Może też oznaczać, że ktoś z nas czy w pracy, czy właśnie w towarzystwie poczuł się odrzucony, zamknął się przed innymi, bo to poczucie bycia zdradzonym no, jest tak silne, że wolimy wycofać się i gdzieś tam w kącie lizać swoje rany, niż wyjść do ludzi i zapytać tak naprawdę, o co chodzi. No właśnie, w karcie maga posługujmy się dzisiaj słowem. Uważajmy na słowa, które wypowiadamy, bo słowa wszędzie tam, gdzie karta maga się pojawia, słowa są bardzo ważne. Słowa mogą leczyć, słowa mogą zatruwać. Tutaj w tym pięknym magu mamy naprawdę dużą moc uzdrawiania słowem i fajnie by było z tej mocy skorzystać.
I pamiętajmy jeszcze, że bycie odrzuconym, które prezentuje karta Złamane Serce, jest w istocie formą projekcji. Jest to nasz wybór, chociaż podejmowany często w ułamku sekundy. No i to ważne, żeby pamiętać, że sami go dokonaliśmy, aby kogoś odtrącić. Postrzegamy wtedy innych ludzi jako odtrącających nas, ponieważ nie robią tego, czego chcemy, w sposób taki, jaki nam się podoba. No i właśnie z tym, w jaki sposób działają i czy robią to, co chcemy, czy nie chcemy, utożsamiamy ich miłość do nas lub jej brak. Dlatego wracam, że tak powiem, jak Katarynka do jednej melodii. Zawsze pamiętajmy o tym, że każda zmiana zaczyna się od siebie. Tutaj ta karta przebaczenie nam o tym przypomina. Tak więc wszystkie relacje, czy te przyjacielskie, czy te miłosne, należy zaczynać od przebaczenia sobie, od uleczenia złamanego serca i od tej siły wewnętrznej i odwagi, żeby wyjść do ludzi. Pamiętajmy, że w tej karcie maga mamy wszystko, czego potrzebujemy, żeby ruszyć po swój sukces, a karta Koło Fortuny namawia nas do ruchu, do zmian, do życia. Tak wygląda dzień 1 października w niezwykle pięknych kartach talii The Cosmic Tarot. Mam nadzieję, że będzie równie piękny jak te karty i równie owocny i że udało mi się zachęcić przynajmniej niektórych widzów tego filmu właśnie do dokonywania zmian, do przebaczenia sobie, bo od tego się wszystko zaczyna. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka tarotowego Portretu Dnia. Zapraszam oczywiście na kolejne, jak również do kontaktu ze mną poprzez moją stronę www.tarostacja.pl. Do usłyszenia!